Dzisiaj dla klienta oferta deweloperska bez możliwości dołączenia wykończenia jest ofertą nieatrakcyjną, ponieważ coraz więcej osób nie ma czasu i decyduje się tak naprawdę na rozwiązania, które są szybkie, proste, łatwe i przyjemne dla klienta, a taką właśnie jest kompleksowa aranżacja pod klucz, ponieważ klient de facto przychodzi, podpisuje umowę, oddaje klucze do swojego mieszkania i tak naprawdę niczym więcej martwić się nie musi. Dla wielu klientów jest to dużo ciekawsza oferta i propozycja niż propozycja współpracy z architektem, ponieważ tutaj klient na początku ma podjęte wszystkie decyzje i nie musi się angażować w proces w żaden, w żaden sposób do momentu zakończenia, zakończenia wykończenia. Ta oferta jest kierowana do powiedzmy dwóch grup klientów, do tych klientów inwestycyjnych i do klientów, którzy chcą przygotować mieszkanie dla siebie samego do zamieszkania. Część klientów rzeczywiście decyduje się na wykończenie wujkiem, szwagrem, ciocią czy bratem, natomiast prawda jest taka, że nawet decydując się, już chyba nie, ja bym powiedziała, że jest to dzisiaj na pół na pół, ponieważ większość klientów przekonuje się, że decydując się na kompleksowe rozwiązanie, cena globalna wychodzi mu porównywalna, a niejednokrotnie tańsza, niż próbując to robić swoimi, swoimi własnymi siłami.
Jeszcze większość chyba.